Witamy Państwa bardzo serdecznie na gali finałowej trzeciego plebiscytu Polskiego Komitetu Paraolimpijskiego na sportowca 2021 roku.
Zaczynamy od kategorii Organizacja Sportowa Roku 2021.
I mam ogromną przyjemność powiedzieć, że tym zwycięzcą jest Gorzowski Związek Sportu Niepełnosprawnych Start Gorzów Wielkopolski.
Cieszę się bardzo, że Gorzowski Związek Sportu Niepełnosprawnych Start otrzymał tak wielkie i zacne wyróżnienie. Chciałbym podziękować wszystkim internautom, którzy głosowali na naszą organizację. Dziękuję również kapitule, że doceniła naszą pracę. Dziękuję bardzo.
Nagrodę w kategorii Wydarzenie roku 2021 otrzymują Paralekkoatletyczne Mistrzostwa Europy w Bydgoszczy.
Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo za uhonorowanie nas tą piękną statuetką. Dla mnie jest to też ważne z tego powodu, że uważam Mistrzostwa Europy w paralekkiej atletyce naprawdę za świetną imprezę. Dziękuję jeszcze raz wszystkim i proszę pamiętajcie, ta statuetka jest własnością naprawdę wszystkich, którzy brali w tym udział.
Chciałbym, aby nagroda za bezprecedensową transmisję Igrzysk Paralimpijskich trafiła do dyrektora TVP Sport Marka Szkolnikowskiego. Zapraszam.
To jest nagroda dla was, bo nie każdy superbohater nosi pelerynę, zawsze to powtarzam. To jest nagroda dla wszystkich sportowców, to jest nagroda dla wszystkich trenerów, lekarzy, masażystów, działaczy, a przede wszystkim dla rodzin i ludzi bliskich, którzy wam na co dzień pomagają i którzy są właśnie tymi superbohaterami.
Nagrodę specjalną Przyjaciela Sportu Paralimpijskiego roku 2021 otrzymuje pan profesor Aleksander Kapsch.
Ludzie, ludzie, jak ten czas leci. Wszystkim prezesom, działaczom, żebyście się ruszali, ruszali, ruszali. Udanych zjazdów. Przede wszystkim jest to olbrzymia niespodzianka. W ogóle się nie spodziewałem, po co tu jestem zaproszony. Cieszę się przede wszystkim i śledzę poczynania ruchu paraolimpijskiego. Małe cegiełki tam włożyłem, no między innymi do regulaminów. Na tym powstały te wszystkie potem paraolimpijskie regulacje.
A trenerem roku zostaje pan Andrzej Ochal.
Kiedyś mówiono o tym, że Andrzej Grubba przeniósł tenis stołowy ze świetlicy na salony i teraz mamy tak wspaniałych zawodników, wspaniałych trenerów, działaczy i widać, że ten sport paralimpijski rzeczywiście też jest na salonach. Bardzo dziękuję.
Drugi Guttmann, pierwszy po sukcesie na Mistrzostwach Europy, gdzie zajęliśmy pierwsze miejsce w klasyfikacji medalowej. No na pewno jest mobilizacją, już myślimy o Paryżu. Tydzień, 2 tygodnie po Tokio już przygotowywaliśmy się do kolejnych zawodów międzynarodowych.
Ja myślę, że to jest dobry moment i myślę, że większość z Państwa zgodzi się ze mną, aby wywołać najważniejszą kategorię dzisiejszego wieczoru, kategorię Sportowiec Roku 2021.
Szanowni Państwo, zwycięzcą trzeciego plebiscytu Polskiego Komitetu Paralimpijskiego w kategorii Sportowiec Roku 2021 jest Róża Kozakowska.
Jestem przeogromnie szczęśliwa i jakże dumna, że to właśnie ja jestem tu na tej scenie, odbierając jakże niezwykłą i jakże piękną i wartościową nagrodę, która tak naprawdę mówi wszystko o mnie, jaką walkę, drogę i determinacją, z jaką siłą dążyłam do wszelkich celów i spełnienia marzeń. Marzenia kosztują, ale jakże pięknie jest je spełniać i właśnie trzymać taką piękną statuetkę, która jest ukoronowaniem całej mojej historii sportowej.
Impossible Award.
Jest przyznawana tylko jednemu paraolimpijczykowi i jednej paraolimpijce na świecie.
W 2021 roku nagrodą została uhonorowana Katarzyna Rogowiec, dwukrotna mistrzyni paraolimpijska w narciarstwie klasycznym.
Nagroda od Międzynarodowego Komitetu Paralimpijskiego rzeczywiście jest szczególnym wyróżnieniem, bo w pewien sposób pozwala mi po skończeniu kariery paraolimpijskiej, sportowej, przedłużyć sobie życie w tym, co kocham.
Bez udziału partnerów, czy to rządowych, czy sponsorów, czy innych partnerów, którzy współpracują z nami, oczywiście realizacja projektu Plebiscyt na najlepszego sportowca nie ujrzałby światła dziennego. Serdecznie dziękuję Ministerstwu Sportu i Turystyki za to, że mogła ta gala się odbyć. Nie odbyłaby ona się również bez udziału i wsparcia Fundacji Kronenberga Citi Handlowy oraz fundatora statuetek na najlepszego sportowca roku w firmie PKN Orlen.